Ręczne zarządzanie, listy kontrolne, checklisty, harmonogramy, ręcznie tworzone raporty. Czy tak brzmi codzienność Twojego biznesu? Czy tak Twoi ludzie dziś tracą czas na czynności, które nie doprowadzają większej ilości pieniędzy do Twojej firmy? Każda godzina spędzona na manualnych czynnościach w Twoim biznesie jest godziną straconą, godziną, w której Twoi ludzie i Ty nie jesteście w stanie pozyskiwać klientów i zarabiać większych kwot na tym, co potraficie najlepiej. Natomiast stracony czas to nie wszystko, ponieważ w tych wszystkich ręcznych czynnościach mogą wkraść się błędy, które również mogą prowadzić do nieprzewidzianych problemów. Zatem brak automatyzacji może doprowadzić do zahamowania wzrostu Twojego biznesu. Prawdopodobnie Twoja konkurencja tę automatyzację już wprowadza. Pytanie, ile pieniędzy będziesz tracił na tym, że będziesz wykonywał swoje czynności wolniej i mniej wydajniej. A wszystko to doprowadza do jednego kluczowego pytania. Jak bardzo rentowny jest Twój biznes? Natomiast poczekaj, jest rozwiązanie. Nowoczesny system CRM, który wszystkie te manualne czynności jest w stanie zautomatyzować. Czyli raporty są w stanie się generować w sposób automatyczny. Harmonogramy oraz checklisty będą wyświetlały się w zależności od tego, co Twoi ludzie mają aktualnie zrobić. Wszystko, co dziś robisz ręcznie, manualnie, co robią Twoi ludzie ręcznie, manualnie, jest w stanie robić za nich system. Zatem to już czas, żebyś mógł dobrze zautomatyzować swój biznes i pozwolił zaoszczędzić Tobie i Twoim ludziom jak najwięcej czasu na tych manualnych czynnościach. Pozwól technologii pracować za Ciebie. Zainwestuj w automatyzację. Kliknij w link poniżej tego nagrania, umówmy się na bezpłatną konsultację, na której dowiesz się więcej, jak jesteśmy w stanie zautomatyzować Twoje procesy w Twojej działalności. Do zobaczenia już niebawem. Cześć!